Dzień dobry Państwu, witam z nad jeziora Ontario. Proszę Państwa, jeżeli zaczynamy zabijać ludzi ze względu na wygodę innych ludzi, ze względu na ich samopoczucie, ze względu na ich stan psychiczny, to dobrnęliśmy do końca. To znaczy, że absolutnie nikt nie jest bezpieczny i myślę, że nikt z nas, proszę Państwa, nie chciałby żyć w takim społeczeństwie. Naprawdę nikt z nas. A to jest społeczeństwo, które ludzi bez serca. To jest społeczeństwo, w którym ludzi maszyn, w którym się nie liczą normalne ludzkie uczucia. To jest społeczeństwo ludzi bez sumień. I, i tylko tak wkrótce, pokrótce podsumuję to, co stało się w Polsce i, proszę Państwa, dzieje się tutaj w Kanadzie, bo e, przypomnę tylko, że przecież nie tak dawno w Quebecu zabito dzie- dziecko w dziewiątym miesiącu ciąży. A, I to jest e, globalna e, tendencja. To jest e, globalny satanizm, który się e, rozlewa po całym świecie. E, dzieje się to tak dlatego, że e, usiłujemy być panami życia i śmierci i wydaje nam się, że to my mamy sobie ten świat tutaj urządzić tak, żeby był gładki, ładny, bezbolesny, a tymczasem staje się on okrutny, staje się on nie do życia. Dlatego, proszę Państwa, brońmy się przed tym rozlewającym się satanizmem, protestujmy i naprawdę krzyczmy ile sił w płucach, bo to są rzeczy, które dotkną nas wszystkich, będą dotykać nas wszystkich. One już dotykają nas wszystkich. A przede wszystkim musimy tak krzyczeć w trosce o własne człowieczeństwo, żebyśmy potrafili obronić człowieka w nas samych. Protestujcie, proszę Państwa, krzyczcie. Nic więcej nie możemy robić, a popieram w stu procentach postawę posła Grzegorza Brauna. Każdy uczciwy człowiek zachowałby się tak samo, mając te możliwości, które on ma w ten, w ten sposób w tej chwili. I w ten sposób dzięki niemu cała ta sprawa została w Polsce nagłośniona. Tu w Kanadzie była nagłośniona przez środowiska katolickie, no nawet w Polsce niektórzy tam pokiwali głowami, no jakie to jest straszne, ale na dobrą sprawę przeszło to i żyjemy dalej.
w tym coraz bardziej okrutnym, nieczułym, nieludzkim świecie. A mówiąc o Grzegorzu Braunie, nie sposób a nie wymienić filmu wspaniałego, który powinien być lekturą obowiązującą, filmową lekturą obowiązującą dla wszystkich naszych dzieci, Eugenika w imię postępu. Właśnie o przyczynach, o źródłach tego odczłowieczenia, tego brutalizowania naszego życia w imię gładkiego, wspaniałego, dobrze zaprojektowanego społeczeństwa. Bo to właśnie chodzi o to, że w tym wszystkim przewija się ta jedna myśl. My mamy prawo żyć w tym świecie takim jak w raju, prawda? Który sam sobie, sami sobie stworzymy, gdzie nie będzie bólu, gdzie będą sami piękni, ładni ludzie, a tych troszkę brzydszych po prostu <clears throat> wypchniemy do piachu. I proszę Państwa, proszę się bronić przed taką wizją, bo a, ta wizja Państwa zniszczy do cna. Tak jak powiedziałem, to jest wizja szatańska. To jest e, ukąszenie e, pewną e, pokusą, której, e, która się ciągnie przez e, wiele, wiele kierunków myśli naszej cywilizacji e, i dzisiaj dobrnęła, gryzie się sama w ogon, dobrnęła do tego końca, że e, zabija w imię postępu, w imię wspaniałego, lepszego świata, nowego, wspaniałego świata. Wesołych świąt, mówił Andrzej Kumorek.